Siemaneczko mordeczki, witam was w kolejnym vlogu. Jak widzicie, dzisiaj jesteśmy na polu rzepaku. Nawóz mamy posypany, dzisiaj mamy dwudziestego marca. Lecimy sobie z akcją R S M. Dzisiaj piękna pogoda jest, lekko pochmurnie, jakieś tam deszcze zapowiadają to, więc rzepaku nie, nie powinno przypalić. I tak, przyjechaliśmy na pole, idziemy sobie zobaczyć, yy, bo mam już postawioną yy, taką kontrolkę do owadów, czy jest jakiś nalot, bo widziałem, że wczoraj słomek yy, pryskał, bo wczoraj było dosyć ciepło i na pewno u nas też były naloty. No tylko tyle, że ja mam założoną końcówkę od R S M-u, bo yy, środki wszystko mam w domu, to byśmy sobie polecieli. Ale teraz mówię, już jak będzie R S M wylany, to muszę sobie, bo ja nie mam tych już takich yy, końcówek przesuwanych, że mogę sobie w każdej chwili ten, tylko muszę osobno ka-, każdą końcówkę zmieniać. Mam to pojedyncze i zmienić sobie na, na zwykłe dysze, dysze. No i pilnować. Chodźcie, zobaczymy sobie, czy jakiś nalot był wczoraj. Bo wczoraj było ciepło, no bym powiedział, że bardzo ciepło. No rzepak jest w kondycji bardzo dobrej. Wszystko jest fajnie, tylko nie te ceny rzepaku, nie? Ja będę tutaj ukrywał, no ale to, to co jest na polu, to trzeba ochronić. Bo też nie wiadomo, jaka tam będzie, jaka będzie yy, cena. Yy, dwa robaki są. Dwa chowacze nawet, nawet tak się nie mylę, no. Dwa chowacze, słodyszków tutaj nie widzę żadnych. Dwie pszczoły. dziewięć hektarów w jednym kawałku. Jakieś tam słońce teraz przebija, z chmury widzicie, jakieś się już tam zbierają. Niech pada, bo kurde, woda jest potrzebna. Rozkładamy sobie sprzęt cicho i lecimy z tematem. No i dobra mordy, komputer sobie tutaj ustawiam już dawkę, wszystko tego mam ustawione. <laughs> Rozstawia, roz, roz, yy, no roz, rozwijamy sobie lance, rozkładamy sobie lance. Powiem wam, że o dziwo się zdziwiłem, bo się zdziwiłem, bo dzisiaj dopiero podhaczyłem sobie opryskiwać z garażu. Pompę oczywiście miałem wyciągniętą na zimę, ale się zdziwiłem, bo yy, pompa zaciągnęła od razu, bo inne lata zawsze trzeba było po zimie. Po zimie trzeba, trzeba było yy, zalać ją wodą, żeby dobrze się płynęła, a w tym roku nic nie musiałem robić, więc bajeczka. Dobra, załączymy sobie wałek. Zobaczymy, co z tego wyda. Dobra. Dysze już zaczęły pryskać ładnie. Lecimy sobie tak niecałe dziesięć na godzinę, myślę. I zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. Bo tak myślę, że gdzieś koło około dwieście litrów na hektar powinno wyjść.
No rzepak, zobacz, rzepak trochę zielony już jest. Yy, pewnie niektórzy już tam się znajdą w komentarzach, że za późno. Ja wiem, że za późno jest, no ale co. U nas non stop był śnieg na polach. Yy, czekaliśmy, żeby śnieg zeszedł, żeby nawóz tam sobie rzucić. Ale powiem wam, że inne lata, ja, bo ja mam urodziny dwudziestego piątego marca. To gdzieś tak z pięć lat temu to wyskoczyło mi zdjęcie wspomnienia, że laliśmy R S M w moją urodziny. Dobra, teraz sobie tutaj skręcimy w pierwszą ścieżkę w lewo. Zaczniemy sobie. O kurde. O ja pierdolę, niespodzianka, chuj. To ja chciałem wiedzieć, sezon się zajebiście zaczął. Zobaczcie. Gwint pękł. Od składania lanc. Ja pierdzielę, tu tak mam zapasowy gwint, tylko nie wiem, czy będzie mi to pasował, ale myślę, że jo. Tylko ciekawe, czy tu... O, zobaczcie. Pękło kuderajstwo. No muszę sobie teraz lance opuścić. Tam sobie tutaj wyrównać i będziemy musieli to naprawić jakoś. Kurde blade, no! Awaria usunięta. Yy, tam nawet miałem troszkę za, za dużą śrubę, ale... Yy, no. Wykombinowałem tam taki śmieszny uchwyt, ale myślę, że to pole skończę, a wtedy sobie w domu to dobrze poprawię. Bo gwint miałem wszystko przygotowane, taki rezerwowy tutaj jeździł, bo to lubi często pęknąć, ale... No szekla za, za duża była, żeby to, to złączyć ładnie i no nie dało rady. No dobra, włączamy sobie wałek z powrotem. Lecimy z tematem. Widzicie, rzepaczek w bardzo ładnej kondycji, więc nie ma co tam narzekać. Trzeba chronić to, co jest na polu, nie patrzeć na cenę według mnie, no ale no cena troszkę też zniechęca. Yy, niektórzy mówią, że się znajdą zawsze pod filmami, piszą, że, że my non stop narzekamy. No powiem tak, słuchajcie mordy. Trzeba na filmach pokazywać dobre i te złe strony też. Nie ma co się oszukiwać, a nie non stop gadać, że jest zajebiście, że wszystko idzie zgodnie z planem, że wszystko po naszej myśli, ale no tak nie, no trzeba wszystko pokazywać na filmach. Te złe i te dobre strony. Takie jest moje zdanie. I tak będzie wszystko wyglądać na filmach zawsze. Bo to nie jest tak, że w rolnictwie każdy ma non stop kokosy.
Są wzloty i upadki, jak to się mówi, nie? No i też widzieliście, mordeczki, ostatnio były yy, Agrotech Kielce. Yy, chcieliśmy jechać, no ale nie dało rady. Za rok obiecuję wam, że naprawdę będziemy na wszystkie trzy dni. Majka troszkę podrośnie, że będzie miała niecałe dwa latka. To przyjedziemy na pewno, będziemy się z wami widzieć. Bo widziałem, że cała ekipa z YouTube'a była. No nas nie było. Wszystkie dysze ładnie pryskają. Nie wiem, jak tam z opryskiwaczem. A na belce widzę, że wszystko ładnie idzie. Od tej strony mamy posianą odmianę yy, Guzi, zakupiona od Top Nasiona. Potem dalej jest Trezor yy, i cała reszta Escapello. Zobaczymy, będziemy sobie tutaj obserwować to pole cały rok i zobaczymy. Miejmy nadzieję, że w maju jak kwitnie nie będzie suszy, bo powiem wam, że rok temu była taka susza, że dużo ubytków było, bo te pręciki, które skończyły kwitnienie, spadły na ziemię, już łuszczyny nie było. I też y, przymrozki były w nocy, to też w dupę dostał, aż łodygi były popękane. Miejmy nadzieję, że w tym roku tego nie będzie. I też powiem wam, mordeczki, że wchodzimy w nową, nową uprawę. Prawdopodobnie za rok na naszych polach pojawi się burak. Ale to jest tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, jeszcze tam nie jest tak do końca pewne, że to się uda. Ale miejmy nadzieję, że tak. No i też kukurydzę na ziarno. Fajnie idzie robota. Bym powiedział, że zajebiście. Też w tym roku jęczmień ozimym będę siał. Dobra, powolutku sobie skręcam. Lanca wisi, wisi, to jest dobrze. Jak wisi, to jest dobrze.
Dobra, cofniemy sobie teraz do narożnika. I też tutaj chciałbym was też zaprosić dwudziestego trzeciego kwietnia. Yy, szkoła Sypniewo, Z S K R Sypniewo. Yy, rolnicza szkoła, do której chodziłem. Tam co roku są takie targi yy, rolniczo-kwiatowe. I też bym chciał was zaprosić, kto to jest z miejscowych, to zapraszam, bo też będę. Bo jadę sobie traktorem. A jakim, to zobaczycie, nie będę wam tutaj zdradzał. Więc zobaczycie. Kto tutaj jest blisko nas, to zapraszam naprawdę, bo tam jest co oglądać. I kto tam też szuka szkoły rolniczej, to polecam, bo tam też będzie można w tym czasie sobie składać papiery. Robota idzie. No to widzę, jedna dysza jest zapchana, zaraz sobie wyjdę ją wyczyścić. I przy okazji zobaczę, ile mi cieszy wyszło, czy wychodzi mi tak jak chcę. Sami wiecie, no, komputera żadnego nie mam. Wszystkiego od razu nie idzie mieć. I robota bajka idzie, mordy. Wychodzi mi gdzieś dobre dwieście litrów na hektar. Jeszcze był ten nawóz posypany. To dwieście kilo nawozu poszło, dwieście kilo R S M-u. Niech się robi z dupy jezioro, teraz tylko obserwować yy, słodyszka, chowacza i tyle. Środki już mam wszystkie, tylko, tylko czekać i obserwować. Widzicie, tych słupów u nas nastawianych. Widzicie, ten, ten akurat praktycznie, że bezkolizyjnie przejeżdżam. Z jednej strony tylko lekko zahaczy. A tu jednego muszę się złożyć i tamtego jednego następnego muszę do zera się złożyć, nie? To tak to jeszcze w miarę idzie, bo tu siedemnaście sztuk słupów jest przez całe pole nasze. I co zrobić?
Jadę sobie na trójce, na drugim półbiegu tak, do, no niecałe dziesięć na godzinę, dziewięć, osiem, dziewięć, dziewięć. Zawsze mi tak fajnie wychodzi jak chcę. Jakoś w miarę idzie. Wiadomo, jak jest proste w miarę pole to i żadnej gór nie ma nic, to ta dawka jakoś tam wychodzi, jak się ten bez komputera pryska. Ale jak gdzieś jakieś górki coś, to wiadomo, już, już inaczej wychodzi, bo trzeba więcej gazu pod górkę dodać i tak się pierdzielić, no ale co. Miejmy nadzieję, że w tym roku żadnej wtopy nie będzie, ale wczoraj też byłem patrzeć na, na jednym polu pszenicy. To powiem wam, jest rów obok, rów pełny wody. Nie wiem, kiedy my tam jedziemy. Tam trzeba będzie chyba z końcówką R S M-u wjechać, żeby to opryskać. Bo jak się wiedzie z pełnym, to zaraz będzie chlup i nie ma. Co wtedy? Konewkami rozlewać. Pole tutaj fajny kawałek jest. Powiem wam, że Romeo gdzieś, yy, nie pamiętam dokładnie, dwutysięczny, jeszcze przed Unią, krótko przed Unią, dwa tysiące drugi, pierwszy, kupił właśnie ten kawałek ziemi. Tutaj jest dziewięć hektarów. No kto zgadnie, ile za to dał w tamtych latach. sześćdziesiąt parę tysięcy dał za dziewięć hektarów. Gdzie teraz za hektar praktycznie trzeba tyle dać. Zobaczcie, jaka to była kiedyś kasa, nie? A dzisiaj? Co to jest sześćdziesiąt tysięcy? Dobry hektar ziemi kupicie. Zależy jeszcze w jaki, jaki rejon Polski. Bo słyszałem też, że dochodzą takie transakcje, że płacą yy, po sto tysięcy za hektar. Ja pierdzielę. To jest kasa. Romeo dzisiaj jechał do Bydgoszczy ze siostrą. Takie sprawy załatwiać, ja tu właśnie dzisiaj w domu działam. Lecę sobie z R S M na rzepak. I myślę, że może jutro powoli też będziemy lać na, na zboża. I luks robota, mordy, co tu będę dużo gadał. I też może widzieliście, może też to ktoś też, też widział na żywo, jak y, ministra, ministra rolnictwa wszyscy wygnali z, z Kielc. Bardzo dobrze. Zobaczcie, jak kurde pozwolił zrujnować polskie rolnictwo. Nie tylko ono, ale co zrobić, no kurde, taki, taki mamy rząd, tak kochany i miejmy nadzieję, że jak będą wybory, to ludzie w końcu zaczną troszkę myśleć i pójdą zagłosować. No właśnie, na kogo teraz głosować? To jest pytanie.
Tych rządzących to porażka. I też mordeczki mówię, powiem wam, że tutaj teraz ten R S M, co rozlewam, był zakupiony praktycznie po takiej cenie, że teraz jest tysiąc złotych mniej na tonie. Jak tu żyć, ludzie? Jak tu żyć? Jak tu nie pić? Jak nie pić? Kurde blade. Kiedy do domu nie przychodzę, to non stop bociany przylatują. Wiosna jest, ja rozumiem, ale bociany, non stop bociany w domu są. Zobaczcie, tutaj jest różnica w rzepakach, widzicie? Tutaj jest... Yy, kończy się Capello. Tam się zaczyna Trezor kawałek, a tam jest reszta Guzi. Więc w rzepakach też widać tę różnicę. No ceny zbóż yy, też idą na dół. Rzepak już jest prawie poniżej dwójki. No i co ja tu będę dużo gadał, no co. Chociaż trochę też widać teraz, że nawozy poszły na dół. To nawet dosyć, dosyć mocno. Powiem wam, że teraz yy, wszystko będzie szło na dół do wyborów. Przyjdzie wrzesień, październik. Będzie duże zapotrzebowanie na, na, na ropę, na, na nawozy. Bo rolnicy zaczną siać, obrabiać pola. Zobaczycie, wspomnijcie moje słowa, że wszystko pójdzie do góry na nowo. No i co mordy, mi to zostały dwie ścieżki. Mam nadzieję, że vlog się spodobał. W końcu sezon się zaczął, widzieliście troszkę ciulowo, bo lanca była do roboty, no ale co, ogarnąłem i lecimy dalej sobie z tematem. Tak jak mówię, zostały mi dwie ścieżki, lecę sobie do domu. Jakąś tam kawę pierdyknąć, może coś, coś mocniejszego przy poniedziałku. Trzymajcie się, do następnego razu, nara! Uuu!